Jak się ma twój ojciec? Nie mam ojca, nie mam ojca. Tak weź to i pójdź w świat. Złap wszystkie Pokemony. Ale ja mam raptem dziesięć lat, won szybko. Przygoda czeka. Kiedyś, mam cię. Teraz, wprowadź numer karty, mam cię. Cele ciała na lato, mój obecny postęp. Ojej, mam mokre ciuchy, rozpalę ognisko w środku miasta. Moja przerośnięta mysz pomoże mi je wysuszyć. Wybierz swojego pierwszego Pokemona, wybieram ciebie. Pikachu, zacznij w końcu ewoluować. Nie? Brok, jakie to pyszne. Jestem zszokowany. No a jak? A tak w ogóle to gdzie jest Pikachu? Ja używam mema Pikachu, oni stary mem, który musi ewoluować, ja. Pikachu istnieje. Wybieram cię, kotaczu. Kiedy chciałeś się spierdzieć po cichu, ale dupa wydała ryk jak tankowiec zawijający do portu i teraz wszyscy się na ciebie patrzą. Pokaż ten obrazek komuś, kto w ogóle nie zna się na Pokemonach i zapytaj, który z nich jest smokiem. Gdy będzie miał takie samo poczucie humoru i gust muzyczny jak ty. Używając oryginalnego zaskoczonego Pikachu, korzystanie z H D zaskoczonego Pikachu, korzystanie z zaskoczonego Pikachu trzy D, korzystanie z zaskoczonego detektywa Pikachu, korzystanie z filmowej wersji zaskoczonego detektywa Pikachu, wykorzystując prawdziwą wersję zaskoczonego detektywa Pikachu. Utrzymuje ciepło. Pika, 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 pika. Masz rację, Pikachu, musimy powstrzymać zespół R, zanim ukradną więcej Pokemonów. Wreszcie, prawdziwy kieszonkowy potwór. Pokemon, chcę je wszystkie mieć. Kiedy twoja drużyna jest zbyt silna, aby złapać błyszczącego Pokemona. Co widzą weterani, w bitwach Pokemon rodzaj walki nie ma znaczenia. Uwielbiam to, że Krabi ma małe zdjęcie Asha w swoim akwarium. Oglądałeś kiedyś Pokemony? W końcu to zrobiłem, jestem mistrzem ligi Pokemon. Poczekaj chwilę. Kiedy mama pyta, gdzie się wybieram. No w końcu cię dopadłem, Rattata. Ciekawi mnie tylko jedno, jakim cudem ominąłeś Secret Service? Przed Pokemon Go, po Pokemon Go. Mój pierwszy lśniący Pokemon, czerwony Gyarados. Normalni ludzie o trzeciej w nocy, fani Pokemon Go, jasna cholera to Charizard. Nigdy nie będę tak fajny jak on i muszę to po prostu zaakceptować. Znalazłeś fajny rysunek, dowiedziałeś się, że jego autor robi również rysunki dla dorosłych. Nikt, Game Freak z wyciekłymi grami Pokemon. Chłopaki w Pokemonach, dziewczyny w Pokemonach, a potem powiedz mi, dlaczego zastanawiam się, czy jesteś chłopcem czy dziewczynką. Wpadasz do mnie, rodzice wyszli, nie mogę, czemu? Snorlax blokuje mi drogę. Kiedy wjeżdżasz na parking pod robotą i nie ma gdzie zaparkować.
Ja objadam się watą cukrową, by poczuć się jak w czasach dzieciństwa. Majster ocieplający ze mną poddasze. Gdy ktoś, kto nigdy nie oglądał Pokemonów, zaczyna grać Pokémon Go, co to za rodzaj Pikachu? Granie w Pokemony jako dziecko, granie w Pokemony jako dorosły, kiedy wreszcie masz na nie pieniądze i ogarniasz mechaniki gry. Już odinstalowałem WhatsApp, wszystko dla Dragonite. Normalne osoby kiedy zachorują, Chińczycy kiedy zachorują, przemierzę świat. Kiedy nadepnąłeś psu na ogon i chcesz powiedzieć mu, że to niechcący, naprawdę mi przykro. Kiedy chcesz poprawić okulary, zapominając, że je zdjąłeś. Elektryk opisujący swój pierwszy dzień w pracy, to było szokujące. Kiedy przez przypadek upuściłeś Lego Sokół Millennium składający się z siedmiu tysięcy pięciuset części, ja się z tego nie pozbieram. Ochrona lotniska, nie może pan wnieść na pokład samolotu tego płynu, ja wypijający cały szampon, aby wnieść go na pokład i potem wysikać z powrotem do butelki, czyżby? Kiedy otworzyłeś paczkomat, żeby nasrać, a tam już nasrane. Hipnoza, wisisz mi kamienicę. dwudziestotrzyletni ja próbujący dyskretnie zabrać łakocie ze stołu do swojego pokoju, aby nie musieć wchodzić w interakcję z rodziną. Kiedy dosiadam się do dzieciaków na imprezie rodzinnej, uja się znacie na Pokemonach. W całym życiu podejmiesz tylko kilka decyzji, które zdefiniują całą resztę twojego życia. Kiedy przedawkujesz anime? Zagadka z dzieciństwa, co to kuwa jest? Przeżył Voldemorta dwa razy? Brock stworzył idealną drużynę Pokémon. Kiedy czuć już wiosnę i pierwszy raz od roku wychodzisz na spacer. Oho, skończyła się woda, no i użyjcie Pokemonu. Co powinniśmy zrobić? Na pustyni jest tak gorąco, jaja sobie robicie? Macie co najmniej trzy wodne typy. Co jest z nimi nie tak? W końcu złapałeś błyszczącego Pokemona, no i masz, zostawię cię tutaj i później wyszkolę, żebyś mógł ewoluować. Kiedy śmiejesz się z brzydkiej koleżanki w liceum, a ona wyrasta na laskę dziesięć na dziesięć. Dalej Pikachu, dalej babcia, dzwoń na policję. Kiedy bardzo lubisz Pikachu, ale nie masz ani wizji, ani talentu. Spanie ze swoim Pikachu słodkie, spanie ze swoim maczą dziwne. Babcia może dokładkę? Ja już naprawdę nie mogę. Babcia a serniczek? Ja? Mój pies, ta sama karma, którą karmię go przez osiem lat. Mama, to ja, cześć, co nowego? Przegrałem turniej, pytałam co nowego. Co to za jakieś dziwne Pokemony? Kiedy miałeś dziesięć lat i dowiedziałeś się, że Pikachu to druga forma ewolucyjna. Przed i po konturowaniu. Nauczyciel rozdaje testy, ja. Ulubiony smok dostawczy wszystkich. Butelki w moim pokoju, kiedy przynoszę jeszcze jedną. Próbuję nie kaszleć po raz trzeci w miejscu publicznym.
Pikachu, wybieram cię, nie? Kiedy dziewczyna, która ci się podoba, usuwa wszystkie zdjęcia ze swoim chłopakiem. To jest Bulbasaur. Zrób mi fajną fotkę. Ciotka, wiesz, że te tatuaże są na zawsze? Ja tak nie to co twój ślub, pozostali na rodzinnym obiedzie. Czy ty mnie trollujesz? To ten ziomek. W Las Vegas jest osiedle, gdzie wszystkie ulice są nazwane po Pokemonach. Kiedy chcesz złapać Pokemona mrocznego typu? Wszyscy pytają, co to za Pokemon? Nikt nie zapyta, jak leci Pokemonie. Kto wygra? Detektyw Pikachu, normalny Pikachu. Ja zapisuję się na bezpłatne wersje próbne, używając różnych adresów e-mail. Jak widzę siebie, jak dziewczyny mnie widzą, jak babcia mnie widzi. Pierwszy Pokemon Asha. Delfiny wracają do Wenecji, tymczasem w paczce lejsów. Szklanki w moim pokoju, kiedy przynoszę następną. Ja Pikachu wybieram cię. Pikachu, zostaw to mnie. Dramat współczesnych dzieci. Mama zabrała telefon. Dramat mojego dzieciństwa. Przegrałem wszystkie żetony. Hej, pozwól mi wziąć, to może brzmieć, ale mogę ci coś dać. Mama zastanawiająca się, co ze mną będzie, tata, który stracił już wszelką nadzieję, dwudziestopięcioletni ja zamierzający zostać trenerem Pokemonów. Podaj mi lepszy duet przyjaciół Pokemon, poczekam. Mam dwa problemy w życiu, trudności w zasypianiu, trudności z wybudzeniem się. Kolejne dziwne zdjęcie Pikachu. Kiedy wyciekły gry i muzyka z wersji beta Pokemon. Pikachu, wybieram cię. Mój budzik każdego ranka, ja. Ja mówiący mojej dziewczynie o zajawce na gry, komiksy, filmy, seriale, Lego figurki i tym podobne, ona nie do końca wszystko rozumie, ale i tak słucha z zainteresowaniem. Szczepionki powodują autyzm. Ziemia jest płaska. Czy on nigdy nie ewoluuje? Staram się, ale mi nie wychodzi. Ewolucja to ściema. Mały ja po zdjęciu i pilnowaniu ubrań, bo mi się nudziło. Czy twoim zdaniem Pikachu jest Pokemonem startowym? Kiedy zauważysz, że twój pies coś zżera? Jestem najlepszym trenerem Pokemon. Ta, a ja jestem Bulbasaur, ale... Kiedy jesteś pijany i szukasz Pokemonów bez aplikacji. Kiedy poprawiasz mamie błąd, a ona mówi, że jedyny błąd w życiu, jaki zrobiła, to ty. Kiedy twój właściciel wraca do domu i pachnie Pokemonami. Laska odrzuca faceta, bo jest za niski, facet odrzuca laskę, bo jest za gruba. Kiedy ktoś chce zobaczyć moją kolekcję Pokemonów, och, to trochę osobiste. Kiedy pytasz boomera o zgadnięcie Pokemona.
Ja pragnący uwagi, ja otrzymując uwagę. Pikachu jest wśród nas. Mieliśmy iść na spacer, a on poszedł łapać Pokemony. Uczenie się tydzień przed egzaminem, uczenie się na dzień przed egzaminem, uczenie się w dzień egzaminu, uczenie się podczas pisania egzaminu. Moje organy wewnętrzne znów obserwują, że wybieram kawę zamiast wody. Zima po prostu jest, dziesięcioletni ja udaję, że palę papierosa. Moja rodzina i moi przyjaciele próbujący wyciągnąć mnie z domu. To jest Dragonite, Dragonite w grze. Zima jest, śnieg pada, drogowcy. Ja gdy moje nastawienie znika, ponieważ mam jedzenie. Podróżnik w czasie przesuwa krzesło, oś czasu. Czy to ty? Tak, ale to stare zdjęcie. Kolega Pokemony nie istnieją, ja Pikachu użyj plagi czarnej śmierci. Kiedy mem jest tak nadużywany, że zaczynasz ewoluować. Jestem bardzo wytrwały w nic nie robieniu, to się liczy?